Cześć! Witajcie na kanale Dzień w Równowadze. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co może całkowicie odmienić Twoje życie. O znalezieniu prawdziwego spokoju i równowagi, które są tak potrzebne w dzisiejszym, pełnym pośpiechu świecie. Wszyscy wiemy, jak łatwo jest się zagubić w natłoku obowiązków, stresu i nieustannego biegu. Ale czy zastanawiałeś się kiedyś, jak to jest naprawdę żyć w harmonii ze sobą i otaczającym światem? Jak znaleźć ten wewnętrzny spokój, który pozwala cieszyć się każdą chwilą, bez niepotrzebnego napięcia i lęku? To nie jest tylko marzenie, to jest coś, co możesz osiągnąć już dziś, jeśli tylko zdecydujesz się na małe, ale konsekwentne zmiany w swoim życiu. Pierwszym krokiem do znalezienia równowagi jest zrozumienie, że spokój nie oznacza braku problemów czy wyzwań. To raczej umiejętność radzenia sobie z nimi w sposób świadomy i zrównoważony. To zdolność do zachowania jasności umysłu i otwartości serca, nawet gdy wokół dzieje się chaos. W praktyce oznacza to, że nie musisz uciekać od trudności, ale możesz nauczyć się je akceptować i wykorzystywać jako okazję do rozwoju. To właśnie ta zmiana perspektywy jest kluczem do prawdziwej wolności i szczęścia. Kiedy zaczynasz swoją podróż ku równowadze, ważne jest, abyś nauczył się słuchać swojego ciała i umysłu. Często jesteśmy tak zajęci, że ignorujemy sygnały, które nam wysyłają. Zmęczenie, napięcie, niepokój. To wszystko są znaki, że coś wymaga naszej uwagi. Zamiast je tłumić, spróbuj zatrzymać się na chwilę i zastanowić, co naprawdę czujesz i czego potrzebujesz. Może to być potrzeba odpoczynku, zmiany otoczenia, rozmowy z bliską osobą lub po prostu chwili ciszy dla siebie. Pamiętaj, że dbanie o siebie to nie egoizm, ale fundament zdrowego i zrównoważonego życia. Kolejnym ważnym elementem jest praktyka uważności, czyli bycie obecnym tu i teraz. Wiele osób żyje w przeszłości lub przyszłości, co powoduje stres i niepokój. Uważność pomaga nam skupić się na chwili obecnej, na tym, co dzieje się wokół i w nas samych. Możesz zacząć od prostych ćwiczeń, takich jak świadome oddychanie, obserwacja swoich myśli bez oceniania czy krótkie medytacje. Regularne praktykowanie uważności przynosi niesamowite korzyści, poprawia koncentrację, redukuje stres i pozwala lepiej radzić sobie z emocjami. Nie zapominaj też o znaczeniu zdrowych nawyków w codziennym życiu. To, co jesz, jak się ruszasz i ile śpisz, ma ogromny wpływ na twoje samopoczucie i zdolność do utrzymania równowagi. Staraj się wybierać naturalne, pełnowartościowe produkty, które dodadzą ci energii i wzmocnią organizm. Znajdź formę aktywności fizycznej, która sprawia ci przyjemność. Może to być spacer, joga, taniec czy pływanie. A sen traktuj jak świętość. To czas, kiedy ciało i umysł mają szansę się zregenerować i przygotować na kolejny dzień.
Ważne jest również, abyś otaczał się ludźmi, którzy cię wspierają i inspirują. Relacje międzyludzkie są jednym z najważniejszych źródeł szczęścia i równowagi. Spędzaj czas z rodziną, przyjaciółmi, dziel się swoimi przeżyciami i słuchaj ich historii. Pamiętaj, że nie musisz być sam ze swoimi problemami. Wsparcie innych może dodać ci sił i pomóc spojrzeć na sytuację z innej perspektywy. Czasem, aby odnaleźć równowagę, trzeba też nauczyć się mówić nie. To trudne, zwłaszcza gdy chcemy być pomocni i spełniać oczekiwania innych. Ale pamiętaj, że twoje zdrowie i spokój są najważniejsze. Ustalanie granic pozwala ci chronić swoją energię i skupić się na tym, co naprawdę ważne. Nie bój się odmawiać, gdy coś ci nie służy lub przeciąża. Podsumowując, znalezienie równowagi to proces, który wymaga cierpliwości, uważności i troski o siebie. To codzienne wybory, które prowadzą do większej harmonii i szczęścia. Zacznij od małych kroków. Zatrzymaj się na chwilę, oddychaj świadomie, słuchaj swojego ciała i serca. Pamiętaj, że masz moc, by zmienić swoje życie na lepsze, a każdy dzień to nowa szansa, by żyć w równowadze. Dziękuję, że byłeś ze mną dzisiaj. Jeśli podobał Ci się ten film, zostaw łapkę w górę, subskrybuj kanał i podziel się swoimi przemyśleniami w komentarzach. Razem możemy tworzyć przestrzeń pełną spokoju, wsparcia i inspiracji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Dzień w Równowadze.